Cześć, zapraszam na kolejny odcinek z Assassina. Drugi odcinek tak naprawdę. No i co, lecimy sobie dalej z fabułą. Chyba idziemy tutaj. Yy... Czy ja tej misji nie robiłem ostatnio?
Good morning, Father.
Come with me.
Is something wrong?
Nie, nie robiłem.
Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Vieri di Pazzi last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It... It... <laughs> It reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today.
No, Padre. Avete la mia parola.
I've prepared some documents here for Lorenzo de' Medici to review. I need them delivered to him.
With haste, Father.
Return to me when it's done.
E, dobra, trzeba dostarczyć listy do Lorenzo de Medici, czy jakoś tak, nie wiem jak to się wymawiało. Czyli gdzie, gdzieś tam trzeba iść. Tak, trzeba uważać na wrogów. Ezio, wiadomo. E, tu jest mapa. No to jak już tu idziemy, to sobie można odwiedzić punkt widokowy od razu, nie? E, dobra, nie, ja zawracam, nara. Chociaż pewnie bym wygrał tą walkę.
My God, has his mind snapped?
E, łap się. No, niestety nie działa to tak. Grałem sobie wcześniej. E... O, nie ten klik. Ten.
Ah, Ezio, ben trovato. How are you?
Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo.
I'll see that he receives it when he returns.
Returns?
They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day.
I'll let my father know.
Trzeba wrócić do Giovanniego, ale najpierw może odwiedzimy ten punkt widokowy, żeby sobie mapę od, odkryć. Muszę jeszcze się nauczyć sterowania, bo grałem wcześniej jeszcze w inne Assassiny i tam e, no mówię, inaczej sterowanie było. Jeszcze mam przyzwyczajenia z tych starych Assassinów, znaczy z tych nowszych. Dokładnie mówiąc Unity i Syndicate.
Może też nagram. Dobra, mamy ładne widoczki. To co, lecimy w dół. Wracamy do, do ojca, wracamy, nie? A może mi nic nie zrobicie. A dobra, jednak chcecie się bić. Dobra. Tak, tak, tak. I weźmiemy sobie pieniążki.
Ma dai, ma daglielo! Dagli sta pugna!
Jak chcieliście, to proszę bardzo.
How dare you defy the dead?
Czy ja idę dobrze? Chyba idę.
Forgive me, sir. Perdonate.
A pewnie, że źle idę.
Has he been drinking?
Okej. Czy ty możesz... O, możesz bezpiecznie, dobra, zejść. Oczywiście dużo wolniej to robisz. A, dobra, czyli można się, może się jednak łapać, spoko.
Keep up the good work.
Bischero!
Tą skrzyneczkę sobie jeszcze.
You worry too much, Giovanni. Francesco di Pazzi is in prison. The threat is ended.
No, chyba Giovanni ma gości.
Ah, hello, son. You remember my friend Uberto?
Good morning, Gonfaloniere Alberti.
To you as well, young man.
I trust you delivered the message.
Si, padre, but it seems Lorenzo is out of town.
Hmm, I did not anticipate this.
What does it matter? So you wait another day or two.
Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them.
Are you sure?
Yes, now if you'll excuse us.
Good to see you, Ezio.
No dobra. Misja załatwiona. Mamy tutaj trzy kolejne, widzę. To jest chyba siostra, nie?
Hey, Claudia. How are you?
Bene.
You shouldn't keep things from me.
<sighs> It's Duccio.
What of him?
I think he's been unfaithful.
Who told you this?
The other girls. I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
I loved him.
No, Claudia. You only thought you did.
He should suffer for what he's done.
Wait here. I'll go have a word with him.
Muszę coś sprawdzić. Hmm, dobra, jest no to co, lecimy z kolejną misją. Hmm. Znajdź Duccio. O, ja chyba dobrze pamiętam, gdzie jest Duccio. On jest tu. Ale zanim pójdziemy, to zrobimy sobie to. To jest najwyższy, jeżeli dobrze kojarzę. To jest najwyższy właśnie, tak, szczyt w tym mieście.
I'm sorry. Hey,
Nawet nie wiem, czy nie w całej grze. Dobra. Yy, Santa Maria del Fiore. Dużo tego. O, możecie sobie poczytać, jak chcecie. Idziemy na najwyższy szczyt. To się wchodziło chyba... Tak. Tu. Dobra, yy, chwileczkę, zanim to zrobimy, to zaczniemy jeszcze to.
Release me!
Dziękuję, do widzenia. No już pieniążki wam zostawię. Jak ja się tam mam... A nie, już inaczej pamiętam. To się robiło. To trzeba było wejść na budynek obok. Tam znowu mnie wypatrywali. Yy, budynek obok i tak idziemy i tutaj właśnie trzeba było przeskoczyć na to okno. Pamiętam, jak pierwszy raz próbowałem wejść, to trochę mi zajęło, zanim się zczaiłem, jak, jak tu wejść.
Nie ma muzyki? Dobra, tak. Wejdziemy tutaj, o. Później Ezio się nauczy ten e, sprawniej wchodzić na wysokie właśnie takie konstrukcje. Teraz trzeba chyba jakoś tędy wejść wewnątrz. Tu, tak, tutaj. O, w górę. Dobra. No jesteśmy na najwyższym szczycie. Teraz wyobraźcie sobie z takiej wysokości wskoczyć do starty liści. Ja bym robił dokładnie to, co gołębie robią na parapetach w tym momencie, nie? Idealnie trafił. Akurat bardzo dobrze, że ktoś zostawił tutaj przyczepę z liśćmi. Pytanie, skąd te liście? No tu są jakieś drzewa, ale liście, liście są zielone, więc... A nieważne. Idziemy dalej. Tutaj misję musimy zrobić.
Duccio! It's beautiful!
Nothing but the best for you, amore mio.
But what of Claudia? I thought you'd been promised to her.
The father said I could do much better than an Auditore.
Ah! Birbante! Come, let us walk a bit.
What? I had something else in mind.
Oh, Duccio! Mm. Mm.
Hey, Lurido Porco!
Ezio, my friend! Ah! Ma che te piglia?
You insult my sister, parading around with this puttana.
What are you talking about?
I saw the gift you gave her, or the things you said.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
You broke her heart.
Ha! And now I'm going to break your face. You auditores all talk big, but when it comes time for action, ha!
Dobra, leżysz.
You'll regret ever opening your mouth.
I could have taught your sister a great many things. She's lucky to have had someone like me.
Bastardo! Shall we dance?
Stronzi, stronzi!
Oh, basta!
No niestety trafił mnie.
Basta! Mi arrendo!
Stay away from my sister!
Dokładnie. Pobicia odblokowano. Aha, czyli to są kolejne misje chyba, nie? Takie poboczne już bardziej. Okej. Odblokowano pobicia i teraz co? Znowu musimy się wrócić do domu i tam kolejne misje są. Znowu tędy chyba muszę wejść. Albo nie tędy. Sorry.
Hey, Ezio!
To jest chyba nasz młodszy brat. Tak.
What are you doing out here, Petruccio? You should be in bed.
I want those feathers.
What for?
It's a secret.
If I get them for you, will you go back inside?
Yes, I promise.
No dobra, no to orle pióra musimy sobie pozdobywać. No na razie misje są takie... A to jest na czas. Ja sobie gadam. Na razie misje są takie lightowe. Akcja się dopiero później zacznie rozkręcać. No za niedługo tak naprawdę powinno się rozkręcać. Wejdziesz mi na to? Nie, ty będziesz się sp-, będziesz se spadał. No nie. Ale przeżyłem. Dobra, tu jest drugie. Tam gdzieś jest kolejne. No dobra, pióra zdobyte i teraz lecimy z powrotem, nie? Oddać Petruccio. Tu gdzie są takie gołębie, to znaczy, że to są miejsca, skąd można zrobić skok wiary. Taka ciekawostka. No dobra, no to jeszcze bitka na koniec. Dobra, dziękuję, lecimy dalej.
Here, as promised.
Grazie, brother.
You still haven't told me why you want these.
I will. In time.
Okej, dobra. Została ostatnia misja tutaj. To jest chyba matka Ezio. Tak, Maria. Co tam było? A, nieważne, dobra. Później sobie poczytam. Yy.
Buongiorno, Ezio.
Buongiorno a voi, madre. Come state?
Sto bene. And you? Still recovering from last night?
I have no idea what you're talking about.
Of course not. Anyway, I have an errand to run. I'd like you to join me.
Con piacere.
Come, it's not far from here.
A, to jest misja, w której trzeba
I know about your fight with Vieri.
odwiedzić postać pewną. Nie pamiętam, czy wspominałem to już w poprzednim odcinku, ale w serii
What fight?
Per piacere, let's not play this game.
Assassin's Creed pojawiają się postacie historyczne, takie, które naprawdę w historii się pojawiały.
He spoke ill of us. Could not allow him to continue.
I'm sure he's having a hard time dealing with the accusations against his father.
Właśnie teraz zmierzamy do jednej z tej postaci.
Francesco di Pazzi is many things, and none of them good. But even I never suspected he'd be capable of murder.
What will happen to him?
I imagine there will be a trial.
Will father speak at it?
He'll have to. He's the one with the evidence.
Still, I wish there was another way.
You've nothing to fear. Everyone wants justice done. It is an unfortunate state of affairs, but it will pass.
Dostęp do bazy, banki. Okej. O, widzę, że powolutku lecimy. Co tu znowu jest? Bottega di Leonardo a Firenze. No właśnie.
Here we are.
Hello, Leonardo.
Madonna Maria!
This is my son, Ezio.
Molto onorato.
L'onore è mio.
Let me go and fetch the paintings. I'll be right back.
He's very talented.
Immagino.
Self-expression is vital to understanding and enjoying life. You should find an outlet.
I have plenty of outlets.
I meant besides vaginas.
Mother.
O kurczę.
Back to your house then.
Si, si. Ezio, help Leonardo, will you?
No dobra. E, podnieś.
So Ezio, what do you do?
He's been working for his father.
Ah, you're to be a banker.
For now.
No właśnie. Leonardo da Vinci. Powiem tak. E, o Leonardo polecam wam tu przeczytać, bo to jest jedna ciekawa historia
And you? Art, was it?
o nim. To jest prawda? Nie wiem. No chyba mogę z tym biec, nie?
Truth be told, it's been difficult for me to settle.
Oni też za mną pobiegną, tak.
Painting is nice, but I often feel like my work lacks, I don't know, a purpose. Does that make sense? I'd rather contribute more practically, more directly. Architecture, perhaps, or anatomy. I'm not content merely to capture the world. I want to change it.
Oh, Leonardo, I have no doubt you'll go on to do great things.
Vi ringrazio, Madonna. That's kind of you.
Już skończyliście mówić? No to idziemy. Co to jest? Aha, to już było. Dobra.
Thank you for your help, son. Don't let me keep you from your other duties.
It was nice to meet you, Ezio. I hope our paths cross again.
Anch'io.
No dobra. Kolejna misja zrobiona. Patrzę, co można tu sobie jeszcze porobić. Ciekawego. Można robić poboczne, że to jest krawiec. Nie, ja powiem tak, najpierw lecimy cały czas z fabułą do przodu. Chyba jeszcze jedną misję możemy zrobić. Yy, interakcja, dobra.
Ezio, come in, son. I need these packages delivered to associates of mine in the city. I also need you to retrieve a message for me from a pigeon coop not too far from here.
Va bene. I'll get it done.
Come back here when you're finished. There are some things we need to discuss. And please, my son, stay out of trouble. Hmm?
Dostarcz dwie przesyłki i wyjmij trzecią z gołębnika. Dostarcz je do Giovanniego. <clears throat> Okej. Co tutaj jest? Okej, dobra. Gdzie jest najbliżej? Chcę mapę sobie otworzyć. Dobra, no to co, idziemy sobie tu. Czyli tam. No, przejdziemy przez budynek.
Another capering crusader. Che idiota.
Mm, mm, dobra. Nie muszę chyba na samą górę, bo to jest gdzieś, gdzieś dalej w ogóle, to jest na dole. Oczywiście. Pyk, pyk. E, dobra, to nie był skok wiary. No niestety nie zawsze to zadziała.
You Giovanni's kid?
No, idiota. He just happens to look exactly like the man.
Give it here. Don't worry, boy. We're not contagious. Least I'm not.
Okej, dobra, tutaj widziałem skrzyneczka do przeszukania. Idziemy dalej. Tu gdzieś znowu słyszę skarb, ale to już sobie to odpuszczę. Czy ja mam lekarstwa? Chyba jeszcze nie mam lekarstwa. Albo nie wiem, nie, albo zapomniałem, jak się używa. Jest po drugiej stronie.
Here, over here.
A, tu.
I have a delivery from...
Giovanni Auditore?
Yes.
Were you followed?
No. Why would I be followed?
Give me the package. Tell your father that they're moving tonight. He should as well.
Who's moving? What's going on here? Wait! Come back! Explain yourself!
O, zaczynają się jakieś dziwne wiadomości.
Ej, bo ja zaraz zginę tutaj. Gdzie trzeba medyka odwiedzić. Też chyba widzę, jesteś na górze.
Please don't. I I'm sorry. I'll go.
Aha, tutaj od gołębi trzeba. No, o co tu chodzi? Okej, dobra, w sumie nie wiem, co tu się stanęło chyba. Trzeba było zaczekać, aż gra przetworzy, co się dzieje. Skrzynie zawierają pieniądze, wiadomo. Okej, dobra. Ile mamy? dwadzieścia pięć minut. Czy jeszcze robimy, czy... Może tak, z-, odwiedźmy sobie jakiś punkt widokowy. Albo medyka. O, i tutaj punkt widokowy jest jeszcze do, do synchronizowania. To sobie to zrobimy jeszcze na koniec odcinka. No niestety ludzie muszą mi przeszkadzać. Znowu bitka, znowu ci sami pewnie dopiero co wstanęli. A nawet nie próbujcie. No właśnie.
Come, amici.
Ulecz. No właśnie, mogę sobie kupić kilka. Ile ja mam hajsu? Dobra, mogę chyba sobie tyle wykupić nawet.
Farewell and swift recovery, amico.
No, tysiaka. Eee, ta medyk. O, nie poczytaliście sobie. Nieważne, dobra. Eee, tu idziemy do punktu.
Haven't I seen you before?
Będziecie mi coś robić? Nie, ale tu są kolejni. Dobra, idziemy w górę. Że się odczepicie. Gdzie tu jest? Tutaj jest ten punkt. O, tu jest... A, pióro. Okej. Czy ja mogę skoczyć?
No. Muszę się nauczyć sterowania jeszcze i to, których rzeczy Ezio może się łapać, a których nie. Bo jednak jest różnica między tą starą wersją, a te, tymi nowszymi. Dobra. Mamy punkt. Na, na chwilę obecną też cała Florencja nie jest dostępna, tylko kawałek. Później będzie cała dostępna. Coś mamy ciekawego jeszcze obok. Tu jest kowal. Można by tego kowala odwiedzić. Tak zobaczyć tylko, czy coś ciekawego będzie. No nie, i się znowu wywalę.
My apologies, sir. I'll get out of your way.
I znowu się wywalę.
Only the height of the smithy arts are available here.
Tak, no tutaj raczej jeszcze nic nie ma, bo nie mam zbroi.
I didn't think so.
Zbroja faktycznie będzie dopiero później tutaj. Co to jest w ogóle? Teraz nie pamiętam. To jest kowal. Przewozi. To nie jest chyba punkt szybkiej podróży. Albo jest. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra. To ja się tutaj z wami żegnam na tym placu. Tak w tle, żeby o było. I co, widzimy się w następnym. Na razie.